Niedziałające schody ruchome w galerii handlowej. Gdy po galerii handlowej spacerowałem, ja szedłem sobie, to się zdarzyła awaria. Chwilowa awaria schodków ruchomych. Awaria, awaria schodków ruchomych. Ja byłem wtedy troszeczkę wkurzony. Awaria, awaria schodów ruchomych może dostarczyć mnóstwo emocji. Właśnie ja chciałem na górę wjeżdżać, właśnie ja chciałem na piętro wjechać, a tu zepsuły się owe schody, dlatego byłem troszeczkę wkurzony. Schody ruchome w galerii handlowej powinny, muszą być działające schody, schodeczki ruchome. Powinny, powinny być działające. Zepsuły, zepsuły się schody. Na szczęście jedynie na moment. Na moment króciutki i drobny. Za chwilkę działały już schody. Za moment działały już one. A więc normalnie nimi wjechałem i sobie dalej spacerowałem, spacerowałem i wędrowałem. Przestrzeń pobliską obserwowałem.